Cześć! Przedstawię sposób, który ułatwi wysyłanie korespondencji zbiorowej. Jak widzicie, przygotowałam sobie wzór upomnienia dla czytelników, którzy zalegają z książkami do zwrotu. I żeby rozpocząć całość, naciskamy Rozpocznij korespondencję seryjną. Wybieramy kreator korespondencji seryjnej krok po kroku, który ułatwi nam dodatkowo to zadanie. Początkowe dwa kroki po prostu przesuwamy. Następne. I w tym momencie mamy wybrać adresatów, czyli przeglądamy i znajdujemy sobie folder Excela, który mamy oczywiście przygotowany. Mój nazywa się upomnienie. Tak. I zawiera oczywiście wszystkich naszych czytelników. Wczytamy sobie w tym momencie, którą tabelkę trzeba. Wszystkich, tak jak widzicie, mamy nazwisko, imię, płeć, numer karty bibliotecznej, ulicę, numer domu, mieszkanie i ilość książek, które zalegamy. Klikamy OK. Następny krok to wprowadzenie bloków adresatów. U góry, po lewej stronie, warto zwrócić się do osoby, która zalega nam z książkami, więc zaczniemy od reguły. Jeśli to inaczej. Polega ona na tym, że w momencie, gdy wybierzemy płeć, która równa się na przykład kobieta, czyli K, wstaw tekst szanowna pani. I w innym przypadku będzie to szanowny pan. I teraz nie ma problemu z tym, że koło imienia będzie zła osoba. Następnie wprowadzamy sobie wstaw pole korespondencji seryjnej, czyli nazwisko, spacja i imię. Mamy tutaj numer karty bibliotecznej, o którym wspomniałam wcześniej i także znajduje się w polach korespondencji seryjnej, czyli numer karty bibliotecznej. Tutaj mamy adres. Ze względu na to, że wszystkie osoby zakładamy, że są z Radomia, wprowadzamy tylko ulicę, spacja, numer domu, slash i numer mieszkania. W tym momencie mamy dość tajemnicze znaki na ekranie, ale musimy jeszcze w upomnieniu wstawić także regułę. I tak samo powtarzamy to działanie, płeć, kobieta i tu będzie wstaw tekst szanowna pani lub szanowny pan. Dajemy OK i pojawiło się. Oczywiście także wstawiamy pole imię, spacja nazwisko i spacja. W tym momencie skończyliśmy tworzyć pierwszą część i teraz poprzez podgląd wyników możemy sprawdzić, co udało nam się stworzyć. Myślę, że póki co całkiem nieźle to wygląda. Jednak, żeby było jeszcze lepiej, możemy sobie ustawić regułę, która nazywa się pomiń rekord jeśli. I w tym momencie wybierzemy sobie nazwa pola, czyli ilość książek i wtedy, jeżeli ktoś 0, tak? Oj, 0. OK. W tym momencie, jeżeli osoba, czytelnik, nie wisi nam żadnych książek, w tym momencie nie pisana jest do niego ta korespondencja. Aby wykorzystać całą kartkę, warto zaznaczyć pierwsze upomnienie, Ctrl C i skopiować sobie. I w tym momencie kartka będzie cała wykorzystana. W miejscu podpis wstawiamy sobie regułę następny rekord, która umożliwi nam, tak jak tutaj Państwo zauważą, szanowny pan Kowalski jest u góry, tu będzie szanowny pan Lewandowski Sebastian. Przechodzimy teraz do ostatniego kroku, czyli